Dzisiaj w Pszczynie odbywa się 8. edycja Wielkiego Pikniku Pszczyńskiego. Regiony Europy i świata. Piknik jest połączony z obchodami Święta Narodowego Republiki Słowenii. Co was dzisiaj tutaj ściągnęło do Pszczyny?
No na pewno nieładna pogoda niestety.
To was ściągnęło tutaj, tak?
Ściągnęło nas już pewnego rodzaju tradycja, ponieważ piknik odbywa się już po raz któryś z kolei, po raz ósmy rzeczywiście. Jest to na pewno jedno z większych wydarzeń.
Tyle atrakcji dzisiaj, że zmierzacie je Państwo zobaczyć, tak? I nie ma już dla nas czasu.
To jest mofa, to nie światło na mnie. To jest mofa, to nie światło na mnie. To jest mofa, to nie światło na mnie. To jest mofa, to nie światło na mnie.
Słyszałem, że jest jakiś piknik, fajne jakieś koncerty, czas wolny, więc przyjechaliśmy z ciekawości. A na razie jesteśmy pozytywnie zaskoczeni nawet.
Tak.
Fajne zespoły są, wszystko jest dość duże, fajnie zorganizowane. Mi się podoba.
Lubię, lubię, gdy w kieszeni dzwoni mi.
Byśmy się bawili lepiej, jakby pogoda dopisała, no.
No wiadomo, wiadomo.
Bawimy się tak jak pani, no i na razie to jest fatalnie, chyba że coś się zmieni.
Czyli
Na razie jedziemy do domu.
Widzi pani, ludzi nie ma.
Ojej, no tak.
W zeszłym roku to były takie tłumy, że za bardzo by się z tą kamerą tu nie przeszli.
Jest to już ósmy raz w Pszczynie, no i zawsze jestem, niezależnie od pogody, bo naprawdę jest przyjemnie.
Ja słyszałem, że wy tu będziecie i dlatego się tutaj pofatygowałem.
No na to bym nie wpadła, ale bardzo miło mi to słyszeć.
kolega nie wiem.
A my se razem tańcowali i do oczu się dziwali.
Czy czekacie na jakiś konkretny występ?
O tak.
No tak.
Dańca.
Czyli co? Taniec.
No ma być daniec, no zobaczymy, czym się nam popisze, czy starymi numerami, czy czymś nowym.
Są takie atrakcje, mówi pan, przez które nawet ta niesprzyjająca aura, brzydka pogoda, padający deszcz nie przeszkodzą w wyczekiwanym na
Tak,
Jest to co roku, no to przychodzi się nawet bez parasola.
nie. Bez paryzola.
Tak, po naszemu, po śląsku.
Która z pań widziała jednego faceta chociaż, który jest prawdziwie zakochany? No i tak ma być. <laughs> Drogie panie, gratuluję wam trzeźwości spojrzenia. Przepraszam, małżonek? No jak ją trącał. Zgłoś się, zgłoś się.
W obecnych czasach troszeczkę humoru naprawdę nam się przyda.
No na pewno, zwłaszcza w taką pogodę.
Tak, idę sąsiadów namówić jeszcze, żeby przyszli.
Jakubowska ma 9 synów i każdy ma na imię Jasiek. To się śmiałem jak pan Jasiek każdemu. Ale jaka spryciula, po roku się zorientowaliśmy. Jasiek do szkoły. Cała dziewiątka. Jasiu, żebyś się dobrze uczył. Cała dziewiątka. Jasiek, żebyś wrócił na trzecią. Cała dziewiątka. No to Jasiu do obiadu.
Cała dziewiątka. Wieczorem, Jasiu, patrzysz do spania. Cała dziewiątka. Tadziu się kiedyś odważył, mówi, a pani Jakubowska, a jak pani ma sprawę do jednego tylko, to po nazwisku już wtedy.
Zobaczyć to wszystko zobaczyliśmy. Tylko że nie stoimy, bo nam już zimno jest. Chyba Z wiekiem związane.
No właśnie.
Dziękuję.
Ja myślę, że nie, bo nam też jest bardzo zimno. Zostaniecie tutaj do 20. A jeszcze bym chciała dodać, że o 21:45 są sztuczne ognie.
Tak, zostaniemy.
Heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, I'm gonna make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all your guns at once and explode into space like a true nature's child. We were born to be wild.